Ile kosztuje aktualnie próba na buty? Jedna próba na buty. osiemnaście won, sześć i pół, sześć, dziesięć, trzydzieści trzy. Czyli jedna próba wychodzi siedemdziesiąt trzy i pół wona. Jedna próba. siedemdziesiąt trzy i pół wona. Aktualnie broń kosztuje st-, ponad sto wonów próba, tam było do około stu pięćdziesięciu, ale pewnie już lekko staniała. A buty siedemdziesiąt, no zaokrąglimy, siedemdziesiąt cztery wony.
Scream my name. I'm your god in the dark. You're my prey. No light, no spark. Stay with me. Underworld in your head. You're mine forever. In the kingdom of the dead. Kingdom of the dead. Fall into the black. No way back.
Wytwarzanie nowych buciorów. Z runą sześć, nie, siedemdziesiąt procent. Jeśli się uda, nowe buty, cyk. I dwa razy niepowodzenie, X D. siedemdziesiąt procent na nowe buty. No nic.
Baby, please, let's try again. I laugh as if I ain't been dealing what you did way back. This the last time I talk to you. Hurt me bad and I'll be gone so soon. Far from you, ain't tryna play no
To jest ogólnie trzecia próba na wytworzenie butów, tylko że to już jest na pięćdziesięciu procentach tylko.
You toxic bitch, I know you hate your life.
Nie powiodło się.
You hurting my mom's kid and thinking it gon' fly. Raised by